Słuchaj teraz bardzo uważnie, bo to, co za chwilę usłyszysz, nie jest zwykłym materiałem. To nie jest kolejny film motywacyjny, nie jest to też duchowy bełkot dla naiwnych. To jest przekaz, który od tysięcy lat był ukrywany przed ludźmi, przekazywany jedynie w zamkniętych kręgach, a dziś po raz pierwszy zostanie ci podany tak, abyś nie tylko go zrozumiał, ale od razu poczuł jego działanie we własnym ciele, w swojej energii, w swoim polu. Ale zanim przejdziemy do sedna, zanim otworzymy drzwi do wiedzy, której nigdy wcześniej nie miałeś, kliknij, subskrybuj, zostaw lubię to i napisz w komentarzu jedno słowo. Przebudzenie. To jest deklaracja. To jest akt energetyczny. To jest sygnał do twojego ciała, że wybierasz wejście na wyższy poziom świadomości i regeneracji. Chcę, żebyś przez chwilę wyobraził sobie, że twoje ciało nie jest organizmem złożonym z tkanek, komórek i chemicznych reakcji. Twoje ciało jest polem. Jest czystą energią ubraną w formę fizyczną. Jest anteną odbierającą i nadającą częstotliwości. Jest żywą strukturą świadomości, która reaguje na wszystko, co myślisz, czujesz i wypowiadasz. Starożytne kultury wiedziały to od zawsze. Dzisiejsza fizyka kwantowa mówi to jeszcze jaśniej. Materia to energia, a energia to informacja. A informacje można zmieniać. Można je przeprogramować. Dlatego największą iluzją, w którą ludzie wierzą, jest to, że starzenie jest efektem czasu. To nieprawda. Starzenie jest efektem częstotliwości. Twoje ciało nie zna czasu. Twoje ciało zna tylko sygnał. Jeśli przez lata funkcjonujesz w niskiej wibracji, jeśli żyjesz w stresie, niepokoju, poczuciu winy, żalu, gniewie, tłumionych emocjach, twoje ciało zaczyna się starzeć szybko, agresywnie, nienaturalnie. Nie dlatego, że mija czas, ale dlatego, że twoje pole energetyczne traci spójność. A gdy pole traci spójność, ciało traci siłę regeneracji. Każda emocja ma częstotliwość. Każda myśl jest impulsem energetycznym. Każde słowo jest sygnałem, który twoje ciało interpretuje jak rozkaz. Jeśli mówisz starzeję się, ciało zaczyna uruchamiać program starzenia. Jeśli mówisz regeneruje się, ciało włącza program regeneracji. Twoje ciało nie rozróżnia metafor. Twoje ciało rozumie tylko wibracje. A wibracja to język, którym się do niego zwracasz, czy tego chcesz, czy nie. Chcę, żebyś uświadomił sobie coś bardzo ważnego. Nie istnieje ani jedna komórka w twoim ciele, która nie reaguje na twoje pole energetyczne. Serce emituje największe pole elektromagnetyczne w organizmie. Mózg reaguje na każdą emocję.
Wątroba przechowuje gniew. Nerki przechowują strach. Jelita przechowują wstyd. Płuca przechowują żal. Kiedy te emocje blokują się w twoim ciele, tworzą niską częstotliwość, która niszczy procesy regeneracyjne i natychmiast przyspiesza starzenie. To nie jest teoria, to obserwowalna rzeczywistość. Teraz wyobraź sobie odwrotną sytuację. Wyobraź sobie, że twoje pole jest czyste, że oddychasz świadomie, że twoje myśli są spójne, że twoje serce jest otwarte, że twoja świadomość jest obecna. W tym stanie twoje ciało dosłownie regeneruje się, jakby było w trybie naprawczym 24 godziny na dobę. Komórki zaczynają działać efektywnie. DNA zaczyna aktywować geny odpowiedzialne za odmładzanie. Mitochondria produkują więcej energii, układ odpornościowy wzmacnia się naturalnie, pojawia się stan, który starożytni nazywali przywróceniem światła w ciele. I teraz zrozum, to nie jest dar zarezerwowany dla wybranych. To jest naturalny stan twojego ciała, tylko zagłuszony przez stres, emocjonalne blokady i fałszywe przekonania. Każdy człowiek może się odmłodzić, jeśli przywróci spójność swojemu polu energetycznemu. Każdy, bez wyjątku. Dlatego powiedz mi, co tak naprawdę powoduje, że ludzie starzeją się szybciej niż powinni? To nie dieta, to nie genetyka, to nie brak suplementów, to nie brak ćwiczeń. Te rzeczy mają znaczenie, ale są tylko dodatkiem. Prawdziwą przyczyną szybkiego starzenia jest chroniczne napięcie w polu energetycznym. Jest strach, jest stres, jest ciągłe powtarzanie w myślach muszę, boję się, nie dam rady, nie jestem wystarczający. Te słowa niszczą ciało. Niszczy je ton ich wibracji. Zadaj sobie pytanie, jak myślisz codziennie? Jak oddychasz codziennie? Jak mówisz do siebie? Jak reagujesz? Każda z tych mikrosytuacji zapisuje się w twojej biologii. To nie jest metafora, to jest programowanie. Ty programujesz siebie codziennie, tylko najczęściej robisz to nieświadomie. Wyobraź sobie teraz, że zaczynasz programować siebie świadomie. Wyobraź sobie, że każde twoje słowo staje się instrukcją regeneracyjną. Wyobraź sobie, że każda twoja myśl staje się częstotliwością uzdrawiającą. Wyobraź sobie, że każdy twój oddech zaczyna harmonizować twoje ciało. To możliwe. I to nie tylko możliwe, to naturalne. Kiedy twoje pole energetyczne wraca do spójności, twoje ciało zaczyna wyglądać inaczej. Twarz się wygładza, skóra staje się jaśniejsza, oczy stają się bardziej świetliste, ramiona się otwierają, sylwetka staje się prostsza, twój głos brzmi inaczej. Ludzie zaczynają pytać, co robisz, a ty wiesz, że to nie jest krem, suplement czy zabieg, to twoja energia. Ale energia ma jeszcze jeden wpływ, wpływa nie tylko na ciało, lecz także na rzeczywistość, w której żyjesz.
Kiedy twoje pole jest niskie, twoje życie jest ciężkie. Przyciągasz trudnych ludzi, trudne sytuacje, trudne emocje. Rzeczywistość staje się odbiciem twojego chaosu wewnętrznego. Ale kiedy twoje pole staje się wysokie, rzeczywistość zaczyna reagować natychmiast. Ludzie traktują cię inaczej. Pojawiają się okazje, których wcześniej nie widziałeś. Twoje decyzje stają się jaśniejsze, twoje życie zaczyna się układać. Rzeczywistość to energia, a energia odpowiada na energię. Dlatego mówię ci teraz, przeprogramowanie twojej bioenergetyki nie tylko odmłodzi twoje ciało, ono zmieni wszystko. Zmieni sposób, w jaki oddychasz. Zmieni sposób, w jaki kochasz. Zmieni sposób, w jaki mówisz. Zmieni sposób, w jaki reagujesz. Zmieni sposób, w jaki żyjesz. A teraz chcę, żebyś zrobił coś bardzo prostego. Poczuj swoje ciało od środka. Nie dotykaj go. Po prostu poczuj. Poczuj energię w palcach. Poczuj energię w brzuchu. Poczuj energię w sercu. Poczuj, że jesteś polem. Nie myśl o tym, poczuj to. Twoje ciało zawsze mówi prawdę o twojej energii. Jeśli czujesz napięcie, oznacza to blokadę. Jeśli czujesz zimno, oznacza to brak przepływu. Jeśli czujesz ciepło lub puls, oznacza to, że twoje pole reaguje. I teraz możesz to zmienić. Twój oddech jest najprostszym narzędziem zmiany. Głęboki, spokojny, świadomy oddech podnosi częstotliwość twojego pola w ciągu kilku sekund. Serce synchronizuje się z mózgiem. Mózg przełącza się z fal stresu na falę spokoju. To jest fizjologia energii, nie metafizyka. To jest wiedza, której nie uczą w szkołach, bo człowiek świadomy swojej energii staje się wolny, staje się zdrowy, staje się niezależny, staje się niemożliwy do kontrolowania. A teraz chcę, żebyś zrozumiał coś jeszcze głębszego. Twoje pole energetyczne ma pamięć. Wszystko, czego doświadczyłeś, trauma, radość, stres, miłość, zapisuje się w polu. Ciało pamięta wszystko, a starzenie to nic innego jak efekt tej pamięci. Kiedy oczyszczasz pole, oczyszczasz pamięć. A kiedy oczyszczasz pamięć, ciało wraca do naturalnego stanu równowagi i młodości. Pomyśl o dzieciach. Mają czystą energię, nie mają blokad, nie mają zahamowań, nie mają ciężaru przeszłości, dlatego ich ciało regeneruje się błyskawicznie. Ich skóra jest świetlista, ich oczy są pełne życia, ich pole jest silne. Nie dlatego, że są młode, ale dlatego, że ich energia jest czysta. Czysta energia to młodość. Młodość to częstotliwość.
Jeśli odbudujesz tę częstotliwość w sobie, odmłodzisz ciało. Niezależnie od wieku, niezależnie od przeszłości. Niezależnie od tego, co mówi świat. Twoje ciało nie pyta o dowód osobisty. Twoje ciało słucha pola. Jeśli pole jest młode, ciało staje się młode. To takie proste. Wyobraź sobie teraz, że każdego dnia budzisz się z energią, której nie czułeś od lat. Wyobraź sobie, że twoje ciało jest lekkie, silne, żywe. Wyobraź sobie, że patrząc w lustro widzisz twarz, która wygląda tak, jakby ktoś cofnął czas. Wyobraź sobie, że twoja skóra regeneruje się szybciej, twoje ciało jest bardziej sprężyste, twoje oczy bardziej świetliste. To nie jest fantazja, to jest fizjologia wysokiej częstotliwości. Chcę, żebyś uświadomił sobie, że w tej chwili, właśnie teraz, twoje pole zaczyna reagować. Jeśli czujesz mrowienie, ciepło, delikatny puls, lekkość w klatce piersiowej, to znaczy, że twoje ciało zaczyna podnosić częstotliwość. I to jest dopiero początek. Jeśli jesteś gotowy, jeśli czujesz, że ta wiedza rezonuje z tobą głęboko, jeśli czujesz, że to prawda, której szukałeś całe życie, napisz jedno słowo w komentarzu: odrodzenie. To będzie twój pierwszy akt świadomego wejścia w nowe. A teraz, kiedy twoje pole zaczęło już reagować na to, co usłyszałeś wcześniej, przechodzimy do ostatniej, najważniejszej fazy, fazy integracji. Bo sama wiedza, sama inspiracja, sama świadomość nie wystarczą, jeśli nie połączysz ich ze sobą tak, aby twoje ciało, twój umysł i twoja energia działały jak jeden organizm, jedno światło, jedna wibracja. Właśnie teraz, w tej chwili wchodzimy w przestrzeń, w której twoja bioenergetyka zaczyna stabilizować nowy program odmładzania, regeneracji i świadomego kreowania rzeczywistości. Posłuchaj bardzo uważnie, bo to, co teraz powiem, jest kluczem, którego brakuje większości ludzi. Transformacja energetyczna nie polega na jednorazowym przebudzeniu, ale na stanie ciągłego przypominania sobie swojej prawdziwej natury. To znaczy, że twoje ciało nie potrzebuje wielkich rytuałów, ono potrzebuje konsekwencji. Potrzebuje, żebyś codziennie wracał do swojej energii, choćby na kilka minut. Żebyś zatrzymał się, oddychał i poczuł. To właśnie w tych prostych chwilach twoje pole zaczyna się harmonizować, a ciało reaguje natychmiastowym rozluźnieniem i otwarciem. Pamiętaj, twoja energia nie jest zbiorem przypadkowych impulsów, jest świadomą strukturą, która może zostać ugruntowana tak samo jak mięśnie, odruchy czy nawyki.
Im częściej kierujesz uwagę do swojego wnętrza, tym bardziej stabilny staje się twój stan. A kiedy twoja energetyczna stabilność osiągnie pewien poziom, odmładzanie przestaje być procesem, a staje się naturalnym efektem twojego istnienia. Wyobraź sobie, że twoje ciało przez lata pracowało w napięciu, w chaosie, w stresie, w niskich częstotliwościach. Cała twoja biologia była zmuszona działać na rezerwie, ale teraz, gdy przywracasz przepływ, ciało zaczyna przechodzić w tryb naprawy komórkowej. Mitochondria pracują wydajniej. Układ nerwowy uspokaja impulsy. Hormony dostosowują rytm. Skóra zaczyna produkować więcej kolagenu. Serce synchronizuje się z oddechem. To nie magia, to biologia wysokiej wibracji, której nie uczy się w szkołach, bo wiedza ta czyni człowieka zbyt niezależnym, zbyt świadomym, zbyt silnym. Jeśli chcesz naprawdę wejść w ten stan, zacznij codziennie od prostego rytuału 60 sekund świadomego oddechu. Tylko tyle. Minuta. Ale w tej minucie twoje pole zmieni częstotliwość. W tej minucie ciało przełączy się z trybu stresu na tryb regeneracji. A jeśli będziesz to robił codziennie, nawet nie zauważysz, kiedy twoja twarz będzie wyglądała młodziej, kiedy poczujesz więcej energii, więcej jasności, więcej lekkości. Bo prawda jest taka, najpotężniejsze mechanizmy odmładzania są tak proste, że większość ludzi je ignoruje. Ludzie szukają skomplikowanych technik, egzotycznych praktyk, drogich zabiegów. Tymczasem największa moc jest w czymś, co już masz w świadomości. Świadomość jest lekarstwem. Świadomość jest światłem. Świadomość jest interfejsem, przez który zmieniasz swoje DNA, swoje emocje, swoją fizjologię i swoje życie. Twoje pole energetyczne nie jest czymś abstrakcyjnym, jest żywym systemem, który reaguje na każdą emocję, każdą myśl, każde słowo. A więc jeśli chcesz żyć młodo, musisz myśleć jak ktoś młody energetycznie, czuć jak ktoś młody, oddychać jak ktoś młody. Młodość to stan energii, nie liczba na dokumencie. Gdy zmienisz stan, zmienia się wszystko. Teraz zamknij na moment oczy i poczuj siebie za kilka miesięcy, jeśli tylko zaczniesz robić to świadomie. Zobacz swoje ciało, jak staje się lżejsze. Zobacz swoje oczy, jak stają się jaśniejsze. Zobacz swoją skórę, jak zaczyna promienieć. Zobacz swoje życie, jak zaczyna układać się inaczej. Bo zmiana energii zmienia wszystko: ludzi, sytuacje, decyzje, wydarzenia. Wszechświat nie reaguje na twoje słowa, reaguje na twoją częstotliwość. A twoja częstotliwość właśnie teraz rośnie. Jeśli czujesz delikatne ciepło, lekkie mrowienie, puls w klatce piersiowej albo głęboki spokój, to znak, że twoje pole zaczyna pamiętać swój naturalny stan. Pamięć energii jest silniejsza niż pamięć umysłu.
Twoje ciało wie, jak wygląda harmonia. Zaczyna ją odnajdywać, kiedy tylko pozwolisz jej wrócić. I właśnie dlatego, aby zakończyć ten przekaz, chcę, żebyś zrobił jedną rzecz prostą, ale przełomową. Połóż dłoń na sercu. Weź powolny oddech i powiedz w myślach jedno zdanie. Przywracam swoje światło. To nie jest afirmacja. To jest kod energetyczny. Każde słowo niesie częstotliwość. A to konkretne zdanie otwiera główny kanał bioenergetyczny, który odpowiada za regenerację i odmłodzenie. Powiedz to jeszcze raz. Poczuj, jak twoje ciało odpowiada. Poczuj, jak robi się cieplej. Jak zaczynasz rosnąć od środka. Jak napięcia odpuszczają. To jest twoje odrodzenie. I teraz, kiedy wiesz, że to prawda, kiedy czujesz ją w swoim ciele, kiedy twoja energia już pracuje, zostaje tylko jedno – działanie. Subskrybuj ten kanał, zostaw lubię to i napisz w komentarzu jedno słowo – odrodzenie. Zrób to nie tylko jako symbol, ale jako deklarację, jako energetyczny podpis, jako ślubowanie, że od tego momentu bierzesz odpowiedzialność za swoje światło, za swoje ciało, za swoją energię i za swoje życie. Bo to jest twój czas. Twoje przebudzenie zaczyna się teraz.